W dzisiejszym odcinku pora na wielkie głosowanie odnośnie Magika. Spytam się ponad stu widzów na moim serwerze kidowice kropka p l o różne pytania odnośnie Magika. Będą naprawdę bardzo mocne pytania w głosowaniu, na przykład czy Magik zdradzi swoje prawdziwe imię, albo czy ma odejść z Kidowic. A jeżeli wy również chcecie być na odcinkach, to zapraszamy was serdecznie na nasz serwer kidowice kropka p l. Będzie pięć rund. Każdej zadam po trzy pytania moim widzom, a potem te pytania pokażemy Magikowi i zobaczymy jego reakcję na wyniki głosowania. Może być naprawdę śmiesznie, więc oglądajcie do samego końca. Jak widzicie, widzowie, za mną stoi ponad sto osób, bo dzisiaj na serwerze jest prawie trzysta osób. No a tutaj na pewno mamy zgromadzone, myślę, spokojnie dwieście. Zobaczcie, tutaj widzowie, jak widzicie, jest plansza, tak albo nie. I widzowie, którzy zostaną wypuszczeni z tego miejsca, będą mogli zadecydować, czy chcą odpowiedzieć na dane pytanie tak albo nie. No i będzie tych pytań, jak widzicie, dużo. Zadamy najpierw spokojne pytanie, czyli po prostu, czy lubicie Magika. To jest, myślę, bardziej takie podstawowe pytanie. Ja myślę, że można powoli wypuścić widzów. Puszczamy, widzowie, patrzcie, ile tu jest osób, patrzcie to, jak wlecieli od razu. Patrzcie, ile tutaj jest osób, tutaj jest grubo ponad dwieście osób, tu jest na pewno ponad dwieście osób. No i dobra, będzie trzeba zadać pytania. Pierwsze pytanie, czy lubicie Magika? Dobra, zobaczmy, gdzie widzowie staną po pierwszym pytaniu. Dobra, zdecydowanie duża większość wybiera odpowiedź tak, patrzcie, zdecydowana większość wybiera odpowiedź tak, czyli tutaj na pytanie, czy lubicie Magika, zdecydowanie duża, większa, no gigantycznie, praktycznie każdy wybrał na tak. To jestem akurat w szoku, bo myślałem, że zdecydowanie większość osób odpowie, że nie lubi Magika. No ale dobra, no widzowie, no skoro tutaj lubicie Magika, no to w sumie spoko, no to pierwsze pytanie mamy z głowy. Drugie pytanie, czy Magik jest pomocny? To jestem akurat ciekaw, co tutaj będzie, to jestem mega ciekaw, czy Magik jest pomocny. Dobra, zobaczymy, czy tutaj widzowie odpowiedzą, dobra, już zmienia się na nie. Patrzcie, zmienia się na nie, niektórzy przechodzą na nie, zobaczcie, jest głosowanie na nie, ale mimo wszystko niektórzy tutaj dają na tak, zdecydowanie większość daje na tak, no dosłownie tutaj prawie nic się nie zmieniło, bardzo duża część widzów i tak odpowiedziała na te pytanie tak. Okej, więc mamy tutaj praktycznie, no widzowie są zgodni, no widzowie są zgodni, trzeba to powiedzieć, ale pora zadać trzecie pytanie, a potem będziemy zobaczyć Magika, jego reakcję na te pierwsze trzy pytania, a mianowicie, czy Magik ma powiedzieć, kogo lubi najbardziej? Dobra, zobaczymy, uwaga tutaj, czy Magik ma powiedzieć, kogo lubi najbardziej? Dobra, uwaga, tutaj widzowie, no zdecydowanie wszyscy pójdą na tak, no zobaczcie, tutaj praktycznie nikt nie zostanie na nie, no zostało praktycznie, no kilka osób, tylko <laughs> kilka osób, które zdecydowanie chyba lubią się wyróżniać, ale zobaczcie, te wyniki głosowania, myślę, mamy rundę pierwszą za sobą. Zobaczmy w takim razie, co na te pytania, jak na nie zareaguje Magik na Kidowicach. No witam cię serdecznie, Magiku, dzisiaj spytałem się ponad stu widzów o różne rzeczy, no i ja jestem ciekaw, czy ty zdajesz sobie sprawę, jak przebiegła pierwsza runda, bo to jest akurat, no coś śmiesznego, no coś śmiesznego, będziesz w szoku, myślę, na niektóre pytania.
No jestem bardzo ciekawy, co tam widzowie odpowiedzieli.
No, było, było, dzisiaj jest solidne głosowanie. Ogólnie powiem ci tak, mam na razie odpowiedzi z trzech pytań, no i myślę, że te trzy pytania, no ciebie no raczej nie zaskoczą, bo raczej tutaj widzowie odpowiedzieli dobrze. A mianowicie, jak to wyglądało? Pierwsze pytanie było, czy lubicie Magika? Jak myślisz, jak większość widzów tutaj zadecydowała, tak czy nie? Jak byś obstawił?
No, lubię mnie, mnie wszyscy lubią.
No i masz rację, większość zdecydowanie, myślę, że dziewięćdziesiąt procent odpowiedziała, że tak, że ciebie lubią, więc tutaj akurat Magik, no muszę ci przyznać, że polubiłem, polubiłem, zostałeś polubiony przez widzów, bo był taki okres.
No, ja też bardzo, ja też bardzo widzów lubię.
Tak, no proszę, bo był okres, że no widzowie niezbyt cię lubili, ale muszę przyznać, że no teraz Magik zachowuje się naprawdę solidnie, naprawdę fajnie, więc myślę, że tutaj, no dlatego też widzowie cię po prostu polubili. To jest super sprawa, naprawdę, tutaj elegancko widzowie cię polubili. Ale drugie pytanie było, czy Magik jest pomocny? Czy Magik jest pomocny? Jak myślisz, co tutaj?
No tak, tak, no, bo ja ci mogę pokazać, jestem bardzo pomocny.
No pokaż, no pokaż.
Popatrz, te wszystkie pomniki, moja sprawka.
No... No dobra, twoja sprawka, ale też twoja sprawka, że one znikły, kolego.
Tak? No, ale są ulepszone.
No, no dobra, no są ulepszone, ale to przez ciebie one znikły, ja ci przypominam, no.
Zobacz, zobacz, no zobacz, dalej, dalej, dalej.
No dobra, pokaż.
Tutaj, tutaj, tu coś, też moja sprawka.
No, no dobra, no niby tak, no ale no, no dobra.
Tak? Moja sprawka.
Dobra, Magik, powiem ci tak.
Ja tutaj, tutaj ogarniam wszystko.
Powiem ci tak, Magiku, nie masz się co martwić, bo widzowie odpowiedzieli, że tak, że jesteś pomocny. Zdecydowana większość osób powiedziała, że jesteś pomocny, więc wyszło dobrze. Ale trzecie pytanie. Czy Magik ma powiedzieć, kogo lubi najbardziej? I tutaj widzowie byli zgodni. Tak, Magik, kogo na Kidowicach lubisz najbardziej?
Psucia.
Tuptusia, co? Tuptusia!
Bo on mi na złość nie robi.
Jak? I co ty gadasz? Przecież tobie nikt nie robi tutaj.
On jest nieszkodliwy.
Ty sobie nikt nie robi na złość. No Magik, no co ty gadasz? Kiedy my... Kiedy?
Tuś jest najlepszy.
No dobra, czyli Magik najbardziej lubi Tuptusia. Okej, widzowie, pora zadać wam kolejne pytania do głosowania. Uwaga, widzowie, runda druga. Zobaczymy, widzowie, co odpowiecie w rundzie drugiej tutaj w naszym głosowaniu. Mamy tutaj grubo ponad dwieście widzów i dalej dołączają, więc ten odcinek jest naprawdę szalony, ale dobra, lecimy z rundą drugą. Czy Magik ma powiedzieć, kogo nie lubi tym razem? Czyli zdecydowanie troszkę inne pytanie, bo teraz będą trochę bardziej takie złe, więc uwaga, czy Magik ma powiedzieć, kogo nie lubi? Kogo nie lubi? Czy Magik ma powiedzieć, kogo nie lubi? Więc uwaga, tutaj patrzcie, większość osób, nawet niektórzy przechodzą na nie, ale mimo wszystko dalej w tym głosowaniu wygrywa odpowiedź tak. Więc tak naprawdę wszyscy widzowie chcą usłyszeć, kogo nie lubi Magik. No on po pierwszych pytaniach był raczej taki spokojny, więc raczej tutaj nie miał problemu z odpowiedzieniem na te pytania, więc myślę, że tutaj też nie będzie mieć. Magik musi odpowiedzieć, kogo nie lubi. Kolejne pytanie, widzowie, czy Magik ma zdradzić swój sekret? Dobra, czy Magik ma zdradzić swój sekret? Czy Magik ma powiedzieć mi jakiś swój największy sekret, który ma? No i tutaj widzę, że no znowu, chociaż nie, niektórzy idą na nie, zobaczcie, zdecydowanie niektórzy wychodzą sobie tutaj na nie, no i muszę tutaj przyznać, że tak naprawdę, no nie ma co się tutaj oszukiwać, ale Bardzo duża część osób i tak chce zobaczyć sekret Magika, więc my tak naprawdę tutaj musimy zostać na odpowiedzi. No po prostu tak, no po prostu tak. Czy Magik ma zdradzić swój sekret? Większość widzów odpowiedziało na tak. Ale zobaczmy w pytaniu, czy Magik ma powiedzieć, jak ma na imię. To mnie tak ciekawi, czy widzowie będą chcieli usłyszeć, jak Magik ma na imię. Uwaga, czy Magik ma powiedzieć, jak ma na imię? To jest mocne, to jest mocne. Patrzcie, zdecydowana większość na tak. Zdecydowana większość tutaj poleciała na tak, chociaż nie. Niektórzy zostali sobie na odpowiedzi nie. Jak widzimy, mamy tutaj kilka osób w tym głosowaniu. Póki co na sześć pytań odpowiedzieli tak. Zobaczmy reakcję Magika na te trzy pytania. Czy powie nam swoje sekrety? No, druga runda, powiem ci, Magik już dla ciebie nie będzie taka miła. No, tutaj już zdecydowanie widzowie, no ciekawsze rzeczy, w sensie inaczej. Pytania też były ciekawsze, więc jestem ciekaw, co tutaj, jak tutaj z tego wybrniesz, bo teraz jest Magik. Masz powiedzieć, widzowie zdecydowali, że masz powiedzieć, kogo nie lubisz. Kogo najbardziej z Kidowic nie lubisz? Jednej osoby.
Niech ja się zastanowię.
No, wybierz dobrze, wybierz dobrze.
Wiesz co?
Kto to taki?
Wydaje mi się, że najmniej lubię Piersa.
A? No, no, no. Pikersa? Co?
Tak, on jest taki cwa...
Co ty?
on jest taki cwaniaczek.
No dobra, okej, dobra, tej odpowiedzi się totalnie nie spodziewałem, ci powiem. Dobra, no dobra, okej.
A kogo myślałeś?
Czyli... No ja myślałem, że powiesz Tosta, przecież Tosta to ty nienawidziłeś jeszcze niedawno.
No nie, ale teraz mamy interes wspólny, więc nie mogę sobie, tak powiem, twarz.
No, no niby tak, ale wiesz, no interes wspólny interesem, no ale wiesz, no jednak tutaj... No dobra, no okej, dobra, może być Piker, spoko. W sumie, albo bar- myślałem bardziej, że policjantów może jakiś powiesz, przecież kurczę, oni to są...
A, no właśnie, jeszcze oni są.
A, no i widzisz, no i widzisz, no to co, jednak zmiana zdania, bo policjanci to ostatnio namieszali trochę.
Tak, bo mnie chcieli wrobić. Właśnie, to ich obydwóch nie lubię.
<laughs> No dobra, czyli jednak, czyli jednak policjanci, okej, dobra, kolejne pytanie magiczne, uwaga.
No właśnie. Ej, tu się da wpaść.
No da się, da się, uważaj, bo jak tam wpadniesz, to sobie buty ubrudzisz. Uwaga, czy Magik ma zdradzić mi swój sekret? Musisz mi zdradzić swój sekret, widzowie byli zgodni. Większość, wszyscy polecili na tak. Po prostu Magik, musisz mi zdradzić jakikolwiek swój sekret. Jakieś tajemnicę twoją.
No dobra, no dobra, no to chodź, pokażę.
Ja, ja za tobą? Dobra, okej, dawaj. Bo, no, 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 to!
Tak, tak, to był sekret, to był sekret. Proszę bardzo, tutaj jest moja baza.
Ale ja tutaj byłem, no człowieku, to nie jest...
No wiem, przykro mi, nie miałeś prawa o tym wiedzieć, teraz już wiesz.
No... No jak nie miałem prawa, no magiczny, no przecież to, to jest oszustwo.
Szedłeś tutaj podstępem, ale to jest sekret.
Ja nie mogę. Dobra, no. A, taki sekret to nie sekret. No dobra, magiczny, niech ci będzie. Ale teraz nie wymkniesz się, bo szóste pytanie jest mocne. Czy magik ma powiedzieć, jak ma na imię naprawdę? I widzowie wszyscy dosłownie powiedzieli, że tak. Głosowanie było jednoznaczne. No tutaj nie ma, nie ma w ogóle o czym mówić. Musisz, magik, zdradzić, jak masz na imię. Jak jest twoje imię?
Hmm, moje imię.
Nigdy się nie przedstawiłeś nawet. No właśnie, nigdy się nie przedstawiłeś. Jak masz na imię, magik?
Moje imię prawdziwe.
No.
Która moja mamusia mi dała tak na imię.
Okej. Jakie to imię?
Nazywa się Mirabel.
Mirabel? Co?
To jest magiczne imię.
Mirabel masz na imię? No co ty daj? Nie no, w sumie patrz, dobra, Mirabel, patrzcie widzowie, to jest Mirabel, dobra, od dzisiaj na magicznego mówimy Mirabel, dobra, ciekawie, ej, dobra, nie spodziewałem się, że, że w ogóle powiesz, dobra, ciekawe, dobra, widzowie, lecimy, runda trzecia. Teraz pytania o wiele mocniejsze, zobaczcie, czy magik jest uczciwy, tutaj jestem akurat ciekaw, co widzowie odpowiedzą, czy magik jest uczciwy, zobaczmy, patrzcie jak na nie polecieli, patrzcie jak wszyscy od razu na nie polecieli, o nie, zobaczcie, dosłownie duża większość teraz poleciała na nie. No i w pytaniu, czy magik jest uczciwy, no zdecydowanie większość osób uważa, że nie, że magik nie jest uczciwy i to właśnie jest, no to muszę na pewno tutaj zeskrinować i pokazać magikowi, bo on w to nie uwierzy. Zobaczcie, czy magik jest uczciwy i zdecydowana większość osób odpowiedziała, że nie, że magik nie jest uczciwy i że nie warto mu zaufać. No dobra, a pytanie teraz kolejne, czy magik jest śmieszny? Czy widzowie zadecydują, czy magik jest śmieszny? Dobra, jednak tak, jednak tak, jednak duża część osób wybiera tutaj tak, czyli zobaczcie, magik wedle widzów jest o wiele bardziej, no bardziej śmieszny niż uczciwy, co jest trochę dziwne, no ale dobra, wybrali na tak, to w sumie spoko, choć i tak duża część osób została przy odpowiedzi nie, ale zobaczmy ostatnie, czy magik jest chamski? To jest takie, że można powiedzieć tak albo nie. Uwaga, czy magik jest chamski? Co odpowiedzą tutaj widzowie? Patrzcie, lecą na tak! Lecą na tak, no nie wytrzymam. Niestety widzowie, teraz montowałem ten film i nie nagrała mi się reakcja Magika na te trzy pytania, ale wyszły one naprawdę bardzo pozytywnie dla Magika i z tego co pamiętam był naprawdę pozytywnie zaskoczony. Więc lecimy oczywiście do kolejnych pytań. Teraz zaczynamy już te mocne, te naprawdę ostateczne. Czy Magik powinien nam oddać diamentowego kitcoina? To jest kolejne pytanie. Uwaga! Czy tutaj widzowie zadecydują na tak, czy na nie? Dobra, zdecydowana większość osób, bo patrzcie, praktycznie, no większość, zdecydowana większość poleciała na tak, więc tutaj zdecydowanie Magik powinien nam oddać diamentowego kitcoina. Tutaj widzowie jesteśmy zgodni, ja też tak uważam zresztą, że Magik to jednak tego diamentowego kitcoina no powinien nam oddać, tak? No ale dobra, na razie nie będziemy go za to ścigać, zobaczymy jak on na to zareaguje. Większość widzów jest zgodna, że Magik powinien nam oddać tego diamentowego kitcoina, ale zobaczmy dalej. Czy Magik powinien oddać mi swoje całe kitcoiny na dzisiejszym odcinku? Zobaczcie, całe swoje kitcoiny, które ma. Czy Magik ma oddać mi całe swoje kitcoiny? Patrzcie! Oni nie chcą! Oni nie chcą, żebym od... Co? Jestem w szoku, dlaczego większość widzów nie chce, żebym dostał kitcoiny od Magika? Patrzcie, oni totalnie, oni trolują odcinek, dobra! Ej, ale to nawet fajnie, bo nie spodziewałem się, że w tym pytaniu akurat będzie powiedziane, żebym nie, nie miał dostać tych kitcoinów. Dobra, jestem w szoku, czyli większość osób uważa, że nie powinienem dostać kitcoinów od Magika. Okej, a teraz pytanie inne, czy Magik ma nauczyć się korzystać z telefonu? Bo to jest taka rzecz, że wydaje mi się, że większość tutaj osób chciałaby, żeby Magik jednak umiał korzystać z telefonu, no i patrzcie!
Zdecydowana większość wybiera w tej odpowiedzi tak, czyli chcą, żeby Magik się nauczył korzystać z telefonu, co akurat byłoby fajne na Kidowicach, bo gdyby umiał korzystać z telefonu, moglibyśmy normalnie pisać, dzwonić i wszystko robić jako osoby z Kidowic. No więc git, okej? Ta runda, myślę, jest dość ciekawa. Jestem tak ciekaw reakcji Magika na te pytania. Dobra, lecimy na Kidowice. Powiem ci, Magik, że z głosowania z rundy czwartej nie będziesz zadowolony, no bo tutaj... No, powiem ci, że widzowie są zgodni z jedną rzeczą. Poszło pytanie, czy Magik powinien oddać nam diamentowego kitcoina? No i tutaj większość widzów powiedziała, że tak. Więc Magik, czekam na kitcoina.
Nie no, nie ma takiej możliwości. Co najwyżej to mogę ci dać. O, poczekaj.
No jak nie ma...
Poczekaj.
No jak nie, jak, jak nie ma możliwości?
Trzy. Tutaj masz. Możesz sobie podtrzymać na chwilę.
Co? No to jest plastikowy kitcoin, no weź! Ja nie chcę podróby, ja chcę prawdziwego! Magik, powinieneś oddać nam diamentowego kitcoina.
Pra- prawdziwy kitcoin jest w moim bunkrze, go nikt nie ma prawa dotknąć.
Ach, ja nie mogę.
On tam czeka.
Ja nie mogę, człowieku, no dobra, no ale no to...
Macie konkurencję, jest trzy trzy i musi się skończyć.
No ale te... Magik, no ale te trzy trzy jest od miesiąca, to kiedy będą jakieś kolejne konkurencje, no? Tak nie może być.
No niebawem teraz, za niedługo.
Aha, okej, dobra widzowie, no to w takim razie wyczekujcie z subem, bo no może jest szansa, że za niedługo ten diamentowy kitcoin trafi w nasze ręce. W gangu chłopaków oczywiście, nie dziewczyn! Nie pomagaj dziewczynom, więcej to będzie u chłopaków. Dobra, Magik, niech ci będzie, ale teraz staniesz się biedniejszy, ponieważ padło pytanie, czy Magik ma oddać mi całe swoje kitcoiny? Wszystkie jakie masz.
Co?
I zgadnij, co widzowie powiedzieli.
Przy sobie?
Zgadnij, co widzowie powiedzieli. Jak myślisz?
No pewnie, że tak.
Powiedzieli, że nie! Ja nie wiem, dlaczego oni powiedzieli, że nie! Dlaczego widzowie nie chcą, żebym miał więcej pieniędzy?
O, a patrz ile mam.
No nie wiem, nie rozumiem, nie rozumiem, no.
A patrz ile mam.
No i nie...
Trzy staki.
Trzy staki masz? No, no dobra, no ale brązowych człowieku, no. Dobra, ale powiem ci tak, Magiczny, to jest akurat pytanie, które mnie zszokowało. Myślałem, że większość widzów powie, że tak, że masz mi oddać swoje.
Dzięki widzowie. Bardzo dobrze zrobiliście.
Nie wiem. Ja nie mogę, widzowie normalnie stoją za tobą, stoją za tobą murem, to jest niesamowite. A ostatnie pytanie z tej rundy, i to jest akurat, myślę, ja się z tym zgodzę, czy Magik ma nauczyć się korzystać z telefonu? I tutaj wszyscy widzowie wręcz powiedzieli, że tak. Magiczny, kiedy ty się weźmiesz do nauki za ten swój telefon, no?
No, co? Ja tutaj już mam, już sobie troszkę poklikałem, trochę się nauczyłem.
<laughs> No, to mi się podoba, Magiczny, no.
No i umiem parę rzeczy, o na przykład umiem zrobić zdjęcie.
O, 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 no to, no to widzisz, no to jak już umiesz...
Uśmiech!
Cheese! Mam nadzieję, że wyszło. W każdym razie, Magik, musisz się jeszcze podszkolić z telefonem, bo my sobie będziemy pisać, że mamy tutaj es em eski później. Normalnie wszystko można tutaj robić i telefon będzie bardzo przydatny na Kidowicach, więc wiesz, musisz tutaj, jakbyś miał jakiś problem, ja ci z telefonem tam zawsze mogę... Co ty mnie tu wędką? Zawsze z telefonem możesz przyjść, no.
Ale masz podarunek taki ode mnie.
O, prezent magiczny. Co jest? Jakie to ma?
O, mam dwie.
Jaka mocna! Co jest w ogóle? Dobra wędka, Magik, dzięki! Ej, dobra, fajny prezent. Ale dobra, Magik, to cię nie uchroni. Pora na rundę piątą, gdzie naprawdę pytania będą mocne. I ostatnia runda, widzowie, no i w tym momencie pytania są najmocniejsze. Czy myślicie, że Magik jest tak naprawdę zły? To jest mocne pytanie. Czy myślicie, że Magik jest tak naprawdę zły? No to akurat może być jak bardzo mocne pytanie. No i większość osób tutaj zdecydowanie wybrało odpowiedź na nie, czyli jednak polubili Magika. No i tutaj nie są jednak tacy, że wiecie, by powiedzieli, że no Magik jest na pewno zły, więc tutaj dużo osób myśli, że Magik nie jest zły i że nie ma tutaj złych planów, więc fajnie, tutaj duża część widzów poleciała na odpowiedź nie, nawet mnie to cieszy. Czy Magik ma założyć kanał na YouTubie? To jest ciekawe, czy Magik ma założyć kanał na YouTubie? To jest pytanie, na które myślę, że większość pójdzie na tak, no zdecydowanie na tak, no wiedziałem, że tak będzie, po prostu ja już to czułem, ja, ja czułem, że większość, chociaż nie, dużo osób też twierdzi, że Magik nie powinien mieć, jak widzicie, kanału na YouTubie, ale bardzo duża część z was, czyli widzów, mówi, że powinien mieć. No zobaczymy, jak na to zareaguje wszystko Magik, ale zobaczmy jeszcze mocne pytanie, czy Magik ma odejść z Kidowic? Dobra, to jest mocne pytanie, bo tutaj akurat jestem mega ciekaw, czy Magik ma odejść z Kidowic? Uwaga, duża część osób daje na nie, czyli Magik nie ma odejść z Kidowic i ma zostać na Kidowicach cały czas, a to jest bardzo pozytywna informacja akurat, widzowie, aż sobie to zeskrinuję, bardzo fajnie, cieszy mnie to. Zobaczmy w takim razie, widzowie, ostateczną reakcję na pytania Magika. A więc tak, Magik, ja jestem, jestem w szoku, jestem w szoku, co widzowie poodpowiadali, bo odpowiedzieli bardzo ciekawie, no naprawdę. Pierwsze pytanie, jakie wleciało w rundzie piątej, to czy myślicie, że Magik jest tak naprawdę zły? Czyli wiesz, no, czy widzowie po prostu zmienili do ciebie podejście? No i ja...
Ja jestem bardzo miły.
Ja myślę, że miesiąc temu każdy by powiedział, że tak, że jesteś zły, po prostu koniec świata, no nie ma, nie ma dla ciebie szansy, ale widzowie zmienili zdanie. dziewięćdziesiąt procent, no dobra, może osiemdziesiąt procent uważa, że nie jesteś zły, że jesteś dobry, więc brawo dla widzów.
No i mają rację, mają rację.
Mają rację? No, no dobra, no powiedzmy, że mają rację. No Magik, no na razie nie robisz żadnych złych rzeczy, prowadzisz bank z tostem, jesteś kulturalnym tutaj mieszkańcem Kidowic, więc można powiedzieć, że okej, dobra, nie masz żadnych złych planów, ale no to nigdy nie wiadomo z tobą. Trzeba, trzeba cię po prostu, człowieku, mieć na oku, bo wiadomo, co ty lubisz robić. Ale nie myśl, że cię ominie kolejne pytanie, bo w kolejnym było, co akurat by ci przysporzyło chyba sporo problemów, ale też widziałem, że widzowie bardzo często o tym pisali i byłem ciekaw. No i właśnie, czy Magik ma założyć kanał na YouTubie? Jak ty, Magik, na to patrzysz? Czy ty byś chciał mieć w ogóle kanał na YouTubie?
Nie, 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 ja nie. Ja tam się na internetach nie znam.
Okej, czyli nie chciałbyś. A widzisz, a widzowie jednak mówią, że tak. No dosłownie wszyscy poszli na odpowiedź na tak, że powinieneś założyć kanał na YouTubie. No ale jestem ciekaw, jakby to wyglądało w praktyce, bo ja nie wiem, jak ty byś miał filmy nagrywać. I raz tylko nagrywałeś film, jak cię tam o to poprosiłem tam na chwilkę, no i ci nawet wyszło. Jak tam co trzy minuty kolejna osoba chyba daje prezent, coś takiego, to tam byłeś na chwilę i ci wyszło nawet fajnie.
No i już mi to wystarczy, bo ja Tutaj mam, o widzisz, tutaj ogródek muszę plewić. Nie, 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 ja nie mam czasu.
No w sumie jesteś zapracowany jeszcze zoo całe do ogarnięcia, widzowie, to nie są takie krótkie rzeczy, to na to to trzeba trochę czasu.
Jeszcze na ryby muszę tutaj łowić.
No, no właśnie, no, a ty...
pięć sekund i jest ryba, patrz.
Nie no, nie ma szans, nie ma, nie ma szans, że w pięć sekund, nie ma opcji. Dobra, widzowie, kto szybciej?
No, no to odliczaj, odliczaj.
pięć, cztery, trzy... No co? Ale miałeś dłużej wędkę w wodzie, to nie było pięć sekund, bo tam wcześniej nie liczyłem. Dobra, o, dzięki za rybkę, bardzo miły gest. No, a bo właśnie, Magik, taki miły gest to ci się przyda w ostatnim pytaniu, bo ostatnie pytanie wleciało akurat bardzo mocne. Czy Magik ma odejść z Kidowic? No i tutaj
Na pewno nie, ja nie odchodzę, ja tutaj zostaję.
widzowie byli zgodni z odpowiedzią, Widz, po prostu prawie sto procent widzów poszło na odpowiedź na nie! Magik! Widzowie zadecydowali, że zostajesz na Kidowicach! Zostajesz do końca! Brawo! Udało ci się!
Nawet jakby zagłosowali inaczej, to i tak bym został.
No, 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 no to wtedy by było, że się nie liczy ze zdanie widzów, tak nie można. Ale dobra, Magik, niech ci będzie. Dzisiaj ci się upiekło. Dzisiaj naprawdę jestem w szoku, jak fajnie widzowie poodpowiadaliście na pytania. No i dzisiaj Magik naprawdę widać, że w waszych oczach widzowie zyskał. Ogólnie lubicie Magika, bardzo mnie to cieszy. Myślę, że Magika również. Magik, czy ty lubisz widzów, czy ich nie lubisz? Jak to jest?
No bardzo, bardzo lubię.
No i to jest piękna odpowiedź, widzowie. Wy napiszcie w komentarzu koniecznie, kto ma wziąć udział w kolejnym takim odcinku, czyli do kogo kolejnego zadamy pytania i stu widzów, czy tam nawet ponad, będzie musiał na to odpowiedzieć. Subskrybujcie koniecznie kanał i napiszcie w komentarzu, czy waszym zdaniem Magik jest teraz miły. No, no jest miły, no tutaj nie ma nad czym debatować, ale napiszcie może w komentarzu, czy Magik ma mieć kanał na YouTubie.